Tak, a ja tak wszystkie roboty, które były związane z wierceniem, to jest ukończone. Ja to głównie się zajmuję technologią, komputerami i po prostu sobie tak wszystko przygotowywałem. Tutaj zrobiłem sobie półeczkę, miał być tam komp, ale komp okazało się, że się po prostu wykrzanił. No i nie było opłacalne po prostu go odzyskiwania BIOSu, bo on już po prostu nie był aż na tyle wydajny, żeby się opłacało tyle czasu poświęcać na odbudowanie BIOSu, bo po prostu tamten komputer jest taką konsolą jak przy kasie i nic więcej, można byłoby tylko na nim jedynie filmy oglądać. No i akurat sobie pomyślałem, teraz tracić pół dnia, męczyć się z odbudową BIOSa bez sensu. I po prostu postanowiłem pewne komponenty odzyskać, bo niektóre komponenty ma cenne. Natomiast na miejscu tego komputera tam stacja macierz, stacja NAS. No i głównie się zajmuję technologią, to tam procesory, programowanie, tego typu rzeczy. To są organizerki oczywiście, ale na akcesoria komputerowe, takie jak tranzystory, oporniki, procesory, układy scalone i tego typu współprzewodniki, tego typu podzespoły. No, że głównie to się technologią zajmuję, budowaniem w technologii różnych ciekawych konstrukcji. Jak mam coś głośnego, takiego jak wiercenie czy tego typu rzeczy, to przeważnie właśnie idę do piwnicy i tam sobie działam. No, z kolei głównie to zajmuję się właśnie budowaniem technologii, muzyki dla urozmaicenia. No, teraz będę robił oczywiście przy rowerze kufer, ale robienie kufra przy rowerze to jest raczej cicha robota. Tam tylko zostało po prostu kółeczko ładne zrobić, wyciąć na obiektyw i dalej to jest praktycznie robota cicha. No, że po prostu perfekt. Tu mamy mikroskop, jak widać, bo zajmuję się technologią właśnie, komputerami, tworzeniem technologii, różnych ciekawych rzeczy. No, że tak to jest. No, że generalnie wszystkie rzeczy, które były związane właśnie z wierceniem, zostały ukończone. Już jest perfekt. No, że jest okej. Ale kurde, wystarczyło tylko porozmawiać normalnie.
Naprawdę się cieszę, że trafiłem na tych chłopaków. Bardzo dobrze, że się dogadałem, wszystko wytłumaczyłem. Jest po prostu idealnie. Jaka to jest różnica, nie? Trafić na kogoś inteligentnego, a trafić na kogoś, kto nie jest inteligentny. Że jest cool. No dobra, no to hejka.